Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy sobie szybką zupę buraczkową. Składniki są w opisie, także zapraszam do oglądania. Na początku ścieramy na tarce marchewkę, pietruszkę i seler. 4 ziemniaki kroimy sobie w kostkę. Tutaj mam 2,5 litra bulionu, może być z rosołu, może być z kostki. Wrzucamy starte warzywa i ziemniaki. Gotujemy, aż będą miękkie. Warzywa już są miękkie. Ja mam tutaj słoik buraczków zasmażanych. Są naprawdę bardzo dobre, słodziutkie. Ja używam tylko takich. To jest duża oszczędność czasu. Nie musimy się bawić w obieranie, ścieranie buraków, a te naprawdę są o wiele lepsze, także spróbujcie sobie. Wrzucamy je do garnka i będziemy gotować parę minut. Mam tutaj fasolkę czerwoną. Teraz przelejemy to przez sito i opłuczemy wodą. Fasolkę wrzucamy do zupy. Tak, 150 ml śmietanki, 30% wlewamy sobie do miseczki. Wlewamy trochę naszej zupy. Mieszamy i przelewamy do garnka. Gotujemy parę minut i nasza zupa jest gotowa.